Gość zarażał smutkiem, bezsennością, chęcią do zdrad, picia ponad miarę. Wzięłam to na siebie, tak jak wcześniej już wzięłam kompleksy Królewny Śnieżki. Na siebie biorę każdy z waszych nawyków, przyzwyczajeń i na siebie biorę każdą z waszych wad i chorób. Bólem się podzielcie, pewnie znowu go poczuję. No powiedzcie więc mi więcej, zaraz chyba przez was wykituję. A na pewno zwymiotuję. Ta empatia bywa dołująca, gdy moja pomoc w ostatecznym rozrachunku niezbyt przypada wam do gustu. Gustu tak zmiennego, gustu na chwilowy, niezbyt racjonalny nastrój podatnego. W niewygodnych dla was chwilach wytknijcie moje błędy, wytknijcie moje porażki, przypomnijcie każdą ze słabości, a sukcesy zmieńcie we wstyd, zmieńcie w wątpliwość, nadinterpretowujcie, szukajcie ukrytego znaczenia każdego słowa, każdego czynu, każdego zamierzenia. Znowu spróbujcie wzbudzić we mnie złość, znowu spróbujcie wzbudzić we mnie strach, przelejcie na mnie każde z usłyszanych o was słów. A gdy bardzo już się tym znudzicie, to dorzućcie kilka gróźb, dorzućcie kilka obelg, niech no prosto w twarz usłyszę, co naprawdę o sobie samych dziś sądzicie. Wam po wszystkim lekkość bytu i sumienia, mi parę guzów, trochę spięć, trochę drżenia. Więc no dalej, bólem się podzielcie, przecież po to tutaj jestem. No dalej, powiedzcie jeszcze więcej, no dalej, no powiedzcie jeszcze, jeszcze więcej, przecież po to tutaj właśnie jestem. Za to w wygodniejszych dla was chwilach niech no poznam każdą, każdą waszą tajemnicę i to z przyrzeczeniem noszenia jej ciężaru na pamiątkę wieczną, na grób, na amen. A niestety, niestety dla mnie obietnic słów i przysięg dotrzymuję. Nie będzie to przecież dla mnie nazbyt dużo. Jestem młoda, rzecz jasna mało empiryczna. Pora więc dorzucić niemałe wasze dość coś niecoś, moje doświadczenie. Doświadczenie, które błaga przecież o codzienne hipertroficzne powiększenie. A gdy na koniec końców w ostatecznym rozrachunku nie przypadnie wam do gustu moje wsparcie, moje czucie, to dorzućcie trochę żółci, trochę jadu, trochę plotki i zawiści i się dziwcie, że wolę siebie samą, i się dziwcie, że wolę siebie wolną.
A że kochałam was na życie, na zdrowie, trochę mniej na śmierć, trochę mniej na chorobę. Uznajcie za kolejną moją wadę, uznajcie za kolejną moją do was urazę. Z was jakoś chyba się wyliżę, o was jakoś zapamiętam, by zapomnieć.